A zysk finalny nas wyszedł 414 tysięcy złotych. Mieszkanie miało 55,54 metra, było bardzo, że tak powiem, atrakcyjne, bo miało 111-metrowy taras, no i najbardziej to unikatowe miejsce postowe na jacht, prawda? Od wpłacenia kapitału 10% minęło 16 miesięcy do czasu sprzedaży. Był to wkład 110 tysięcy złotych.
Witajcie. W tej chwili znajdujemy się na Wyspie Sobieszewskiej w inwestycji Sol Marina dewelopera Dekpol. Zapraszam Was teraz na rozmowę z Arkiem, który opowie o transakcji sprzedaży jednego z apartamentów na tej inwestycji. Arek, jesteś absolwentem naszych warsztatów od 2019 roku. Powiedz mi, ile flipów dotychczas zrobiłeś?
Tak, właśnie byłem na waszym szkoleniu w Katowicach. Do dzisiaj zrobiłem 77 flipów, łącznie z tymi stosowanymi. Niektóre z wykończeniem, niektóre bez wykończenia.
No muszę powiedzieć, że to bardzo ładny wynik, bo to wychodzi flip co 2 tygodnie.
Tak mniej więcej, jakby się statystycznie ujął, to tak.
Okej, jesteśmy dzisiaj na Wyspie Sobieszewskiej, inwestycja Sol Marina, gdzie zdecydowałeś się kupić jeden z apartamentów. Powiedz mi na tamtym etapie, co skłoniło Cię do podjęcia takiej decyzji?
No powiem tak, ja mam trochę takie podejście giełdowe, dlatego że biznes nieruchomości też moim pośrednim jest biznesem, a mam takie właśnie cierpliwe podejście chłodne giełdowe i lubię ryzyko, tylko mądre ryzyko, no bo kto nie ryzykuje, nie pije szampana, no i żeśmy, tak powiem, policzyli to w Excelu, troszeczkę też zaryzykowali, wzięliśmy to na future i teraz tak naprawdę dzisiaj żałuję, że nie wziąłem dwóch, <laughs> więc <laughs> inwestycja była bardzo intratna. Wtedy było to obarczone jakąś tam stopą ryzyka, bo nawet niektórzy od dewelopera mówili, nie wiadomo co z tym będzie, aczkolwiek opłacało się.
Okej, tak już tak przechodzimy do takich trochę większych szczegółów, tak byś powiedział, jakie miałeś mieszkanie, jaka powierzchnia, jaki był czas inwestycji, tak w takim skrócie byś nam zdradził, trochę uchylił rąbka tajemnicy.
Mieszkanie miało 55,54 metra, było bardzo, że tak powiem, atrakcyjne, bo miało 111-metrowy taras, no i najbardziej to unikatowe miejsce postowe na jacht, prawda? No i cały charakter tej inwestycji właśnie to jest, ma taki wysublimowany i zacny, więc tak jakby było to bardzo, bardzo atrakcyjne. Tak zaplanowałem sobie to na okres około 2 lat, no i tak sobie założyłem zysk na poziomie około 360 tysięcy, jest to liczba Fibonacciego, nie bez kozery. No i czekałem, czekałem, cierpliwie czekałem, tak naprawdę nie było tutaj wielkiej spiny. Miałem nawet takiego Rosjanina podczas budowy, który się zgłosił, dawało mi to 180 tysięcy zysku, nawet notabene pytał się mnie, czy mam jakąś nieruchomość z lądowiskiem do helikopterów, jak zobaczył o tym jachcie, no to z lekką dozą ironii powiedziałem mu, że nie mam, jak będę miał, to się odezwę. Summa summarum, sprzedaliśmy to po 16 miesiącach tak naprawdę, bo pierwotnie to miało być 55, to była cesja i polubowne, skończyło się na 10,90. Bardzo długo to trzymaliśmy też na 5000 na rezerwacji.
Jakby od wpłacenia kapitału 10% minęło 16 miesięcy do czasu sprzedaży.
Okej, a teraz żebyśmy jeszcze to jakby podkreślili, jaki był wkład w inwestycje, teraz mi chodzi w złotówkach i jaki był finalny zysk.
Początkowo to miało być 5,95, czym był wkład około 55 tysięcy złotych, potem żeśmy dopłacili, summa summarum był to wkład około 11%, czyli 110 tysięcy złotych, a zysk finalny nas wyszedł 414 tysięcy złotych. Oczywiście, że tu był pośrednik, więc ten zysk byłby większy, aczkolwiek cała transakcja, że tak powiem, dopięła się bardzo fajnie w czasie, z dużą dozą cierpliwości i takiego podejścia z pietyzmem, czyli cały zysk wyszedł 414 tysięcy złotych na inwestycji.
Muszę powiedzieć, że to mega wysoki wynik. Ja nigdy tyle nie zarobiłem na jednym flipie, <laughs> także naprawdę mega dobrze. A wiadomo, no, opowiadamy tu sobie o tej inwestycji. Jak widzicie, ta inwestycja naprawdę wygląda rewelacyjnie, jest nietypowa, jeżeli chodzi o skalę całego kraju. Mi też osobiście się podoba, ale mówimy tutaj o transakcji, gdzie mogłyby wystąpić jakieś trudności, problemy, albo jakbyś ponownie sprzedawał ten sam lokal, to czego byś uniknął, co zrobiłbyś lepiej?
Tak naprawdę sama ta inwestycja, że tak powiem, żeśmy ją wzięli z taką, zaplanowaliśmy całą tę cierpliwość tak jakby na tę inwestycję, nie mieliśmy tutaj spiny i tak naprawdę nie było tutaj większych wad. Sprzedaliśmy to z pośrednikiem, w sumie jesteśmy zadowoleni, pośredniczka myślę, że też, bo wzięła dosyć sowitą prowizję. Mieliśmy tu klientów nawet jeszcze podczas budowy, aczkolwiek jak mówię, zysk mnie nie satysfakcjonował i cierpliwie sobie dalej czekaliśmy, aż osiągniemy tak jakby ten nasz zakładany pułap, więc sama ta stricte inwestycja może na początku była, tak jak powiedziałeś, ryzykiem, gdzie tutaj jeszcze były same gołe pola i było to wtedy ryzykowne, aczkolwiek nie ma tu tak naprawdę wyszukiwanie tutaj jakiejś wąskiej gardy byłoby takim bardziej szukaniem czegoś na siłę. Naprawdę była taka inwestycja doskonale zaplanowana i na tej inwestycji wszystko poszło zgodnie z planem.
Rozumiem. Okej, to może byśmy coś powiedzieli o klientach, którzy interesują się tego typu inwestycjami. Jakbyś ich zestawił z klientami przy tych mieszkaniach, które dotychczas sprzedawałeś, wiem, mniej więcej obracasz klasą średnią. Jeżeli chodzi o nieruchomości, to chociaż jakbyśmy mi zestawili klientów. Łatwiej się z nimi rozmawia, trudniej, są bardziej zdecydowani. Jak tutaj to wyglądało?
Już Ci wszystko mówię. Właśnie to jest nieruchomość premium, prawda? Jest niezwykle unikatowa, ma wysublimowany charakter, więc tutaj też jest taki klient, który był zupełnie inny. Tu klient to byli bardzo sympatyczne małżeństwo, którzy byli przedsiębiorcami, zamożni ludzie, przy tym niezwykle sympatyczni. To była bodajże już ich dziewiąta nieruchomość przy samym morzu i oni tak jakby od początku zaplanowali sobie kupić taką właśnie nieruchomość i taką właśnie kupili.
Mhm.
Wszystko przebiegło tak jakby no, zgodnie z planem, to było polubowne rozwiązanie umowy z przekazaniem praw na kupującego, że tak zabezpieczyliśmy obie strony. No niezwykle sympatyczni kupujący, tak naprawdę do dzisiaj mamy z nim kontakt i nawet myślimy o współpracy inwestorskiej. Także to jest zupełnie, zupełnie innego rodzaju klient, gdzie na przykład sprzedajemy nieruchomość na przykład w Lublinie o wartości 500 000 złotych, gdzie ją wykańczamy, no to tam kupuje to raczej taki przeciętny człowiek, może brać to za cash, może brać to na kredyt, a tu mamy zupełnie zgoła całkiem inny portfel klienta. Tym bardziej, że też tej nieruchomości nie wykańczaliśmy, prawda, no bo to wykańczać taką nieruchomość klasy premium trzeba by ponieść ogromne środki, a tutaj każdy ma to bardzo indywidualnie do tego podchodzi, więc tutaj od razu był plan, żeby to robić bez wykończenia.
No tutaj raczej indywidualne projekty.
Także to są zupełnie dwa rodzaje nieruchomości i zupełnie inny odbiorca.
Słuchaj, no to ja bym chciał w ogóle Ci pogratulować wyniku, bo naprawdę taki wynik jest to rewelacyjny, jeżeli chodzi o jednostkowy zarobek na mieszkaniu.
Dzięki Ci serdeczne.
Dziękuję Ci, że zechciałeś się pojawić też w Trójmieście, żeby ze mną porozmawiać. A Wy, jak tutaj macie informację z pierwszej ręki, że obrót nieruchomościami premium na rynku pierwotnym w Polsce ma bardzo duże możliwości i świetlaną przyszłość.
A ja dziękuję również Tobie, Maćku, i Patrykowi, i całemu zespołowi Flip na Pierwotnym, bo Wasze doświadczenie, wiedza naprawdę przyczyniło się do tego i było ogromną cegiełką w tym, co do dzisiaj robimy i będziemy robić w przyszłości.
Dzięki.
Dzięki serdeczne.
Inwestycja, o której Wam przed chwilą opowiadaliśmy, to było jedno z 7 mieszkań, które wynegocjowaliśmy dla absolwentów naszych warsztatów. W następnych odcinkach pokażemy Wam kolejne realizacje.